Ciekawostka przyrodnicza. Witajcie! Mając czterdzieści siedem lat, w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim Brendon Grimshaw postanowił na stałe zamieszkać na wyspie Moyenne na Seszelach, którą zakupił dziesięć lat wcześniej. Tym samym porzucił swoje dotychczasowe życie. Przez ostatnie kilkadziesiąt lat wyspa ta była niezamieszkana. Wraz z pojawieniem się Brendona wyspa całkowicie się zmieniła. Wraz z zatrudnionym przez siebie René, pochodzącym z Seszeli, podejmowali działania, by zmienić wygląd wyspy. Przez trzydzieści sześć lat wspólnie zasadzili tam szesnaście tysięcy drzew. Zbudowali cztery przecinek osiem kilometra ścieżek edukacyjnych oraz sprowadzili i rozmnożyli żółwie, które znane są z tego, że przeżywają nawet sto osiemdziesiąt lat. W dwa tysiące ósmym roku wyspa stała się parkiem narodowym i jest nim do dzisiaj. Marzenie Brendona się spełniło. Brendon zmarł trzeciego lipca dwa tysiące dwunastego roku na swojej wyspie Moyenne na Seszelach.